Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, hej, siemano, witam was bardzo serdecznie tą późną porą, bo już środek nocy, trzecia w nocy prawie, ale przyszedł czas na otwarcie 20 pakietów, nie inaczej, najpierw trzeba je zakupić dzięki Grzechowi w komentarzach. Napisał kolega, że wystarczy tu kliknąć, o, i można sobie wpisać 20, o to właśnie chodziło, piękny efekt, 20. Tak, gobliny versus gnomy, wszystko jest, czyli co mogę kupić? Mogę kupić. I 20 pakietów już jest, złota było oczywiście, nikt się nie pomylił. Otwieramy pakiety. Nie będę jakoś szczególnie omawiał tych kart, bo to już nie te czasy, wszyscy chyba je znamy, coś tam o nich wspomnę, aczkolwiek przede wszystkim skupię się na liczeniu, co ja tu będę miał. Liczę na jakąś legendę, przynajmniej jedną. Nic nie ma. O, super, że mam tarczowniczkę, bo do kontrolnego wojownika jak najbardziej karta bardzo przydatna. Coraz więcej odpowiednich kart mam, tak żeby sobie właśnie tą talię zbudować. Pozostałe karty większego jakiegoś specjalnego użycia dla nich w obecnej mecie nie widzę. O, robocik, fajny. A nie miałem chyba dwóch. Pozostałe karty. O, rzadki wybraniec Velena. Nie wiem nawet, czy mam jakiegokolwiek. No to już jest ok, już jest ok. O i obłąkany bombiarz. Małego nie cierpię, chociaż czasami mi mecze na arenach wygrywał, ale tutaj no tego tym bardziej chyba bym nie wziął, nie wiem. Teraz przez spację będzie szybciej. Pyk, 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 pyk. To już wszystko mam z tego, co się okazuje i przyzwanie zwierza. Mocna karta, aczkolwiek chyba nie ma teraz na tyle wielu ciekawych bestii, by znów złożyć łowcę na bestiach. Tak mi się wydaje. Lecimy. W pierwszej piątce będzie legenda. Jak myślicie, jak mówicie? O, trochę mniej standardowy pakiet, nic szczególnego, wszystko już mam. Chyba drugi strzał kobry w takim wypadku, ale dwie rzadkie karty i wszystko mam, nic szczególnego. Kurzotron jest szczególną kartą, ale mam już dwie sztuki, chyba zresztą jednego sobie nawet zrobiłem, nie jestem pewien. O, epicka, fajnie, jest epicka. Medibot, o nawet dwa.
Miałem jednego, tak mi się wydaje. Rzadka, zobaczmy jaka, od magiczniacz. O, jednego sobie kiedyś zrobiłem. I epicka bomba światła. Każdemu stronnikowi zadaje obrażenia równe jego atakowi. Dziwna karta. Aczkolwiek ciekawe, czy ktoś kiedyś znajdzie dla niej zastosowanie. Mnie w tym momencie nie bardzo się to widzi. Może na arenach bardziej, chociaż wątpię też, szczerze mówiąc. Oj, złoty wirujący iskrobot, fajna sprawa. Bardzo mi się te iskroboty podobają. W swoim szamanie na mechach gram. Gram dwie sztuki. Pani bólu. A, też ciekawe. Aczkolwiek też demonów obecnie jest za mało, nie są jakieś kupie przesadnie mocne, by zbudować z tego jakąś sensowną kartę. No i w pięciu sztukach znowu tu aż trzy rzadkie, no to zawsze to lepiej. Mikromaszynę mam, ogrzego haratacza chyba nie mam. Oj, proszę bardzo, złoty mecho kotodźwiedź. Ej, na razie jestem zadowolony, piastunki gaju też chyba dwóch nie miałem. Tego na pewno nie miałem, aczkolwiek no piratów tym bardziej, jeszcze bardziej niż bestii i demonów nie ma na tyle, nie są na tyle dobrzy, nawet ci co są, by złożyć z nich talię jakąkolwiek. No przede wszystkim dla łotra, wiadomo. No tutaj taki standardowy pakiecik. Druida kłów też chyba nie miałem. Ulepszony reperobot. Na pewno nie miałem, chociaż nie wiem. Nie wiem, ale jak się uda coś złożyć dla kapłana na mechach, no to to się wydaje bardzo dobre. No, za chwilę będzie półmetek i co? Bez legendy? Bez legendy. Trochę bardziej niż standardowy, bo są dwie rzadkie karty. O, werbunek drugi. I tego chyba też jednego nie miałem. A, zawsze cosik. A co tutaj? Nic szczególnego znowu. Wszystko mam. Elektrobuławę robiłem, nawet jedną. No i półmetek bez legendy, ale liczę, że i w tej dwudziestce będzie. W poprzedniej była w ostatniej paczce. Teraz niech będzie i w ostatniej, no. Ogra mięśniaka, ten kolejny wilk morski. Oj, Skurczmajster chyba też nie miałem. I przyzwanie zwierza po raz drugi. To będzie szybkie rozpakowanie, znacznie szybsze niż to pierwsze, ale takie też było moje zamierzenie. Kolejny iskrobot i kolejny działo, i kolejny lewitujący obserwator, i kolejny ogrzy haratacz, i gnom eksperymentator. No w tej paczce na pewno nie było i nie wiem, czy miałem, czy nie. Generalnie spotkałem się już z tym, nie, na arenach chyba przede wszystkim, nie w Constructed, tak mi się wydaje. I zawsze zamieniał w kurczaka tą kartę, którą dobierał. Także był to stronnik, nie było to zaklęcie, ryzykowne jest granie jego.
No, standard. I znowu wszystko było. Wybraniec Welena, ale teraz nie złoty. Pani Bólu też przed chwilą była. I ekranowanego minibota chyba nie miałem dwóch sztuk. Jakiś tam plusik. A zobaczmy, epicka. No to trochę lepsza paczka niż standardowa. O, i znowu ekranowany minibot. Kolejny wkurzotron. Techników też już teraz było na pewno ze dwóch. Atrapa, no rewelacja. I nakręcony olbrzym. Drugi w mojej talii, w mojej kolekcji. Bo już jeden mi się kiedyś przyfarcił. Chociaż też dla niego zastosowania nie widzę. Znów odrobinkę lepsza ta paczka. O, dwie ciekawe te karty są, nie powiem. Ale no ta karta, czy generalnie karty, które są aż tak losowe, no niby 1 do 1, 50% szans, ale ja nie lubię tego typu kart. To się czasem może przydać, ominąć prowokację, uderzyć tam, gdzie akurat chcemy, ale poza areną nie widzą mi się tego typu karty. Machina oblężnicza. Za każdym razem, gdy otrzymujesz pancerz, daj temu stronnikowi +1 do ataku. Całkiem spoko, gdyby nie to, że ciężko będzie znaleźć dla niego miejsce w jakiejkolwiek talii. Z racji oczywiście tego jego kosztu. Są staty spoko, jak za 5, ale na przykład 5 kosztuje też ochydziarz, no który jest lepszą piątką po prostu. No, żeby tutaj się tak nie skończyło, że nie będę miał legendy. To by było smutne. Ostatnio doktor Hook przyszedł po arence, cieszyłem się jak dziecko. I co, czyżbym wyczerpał limit szczęścia? Teraz sporo, sporo tych epickich, bo już chyba trzecia czy czwarta ta machina przed chwilą już była. Natomiast to może być ciekawe do bardzo szczególnych talii. Można nawet tym leczyć jakieś jednostki, tak w cudzysłowie. Generalnie też jakieś szczególne karty podmieniać. O Medibota na przykład, który nas podleczy, kosztuje 5 przecież, a ma staty tylko 3-3 i zamienić takiego Medibota, który już nas o 8 podleczył, w coś, co generalnie kosztuje 5 many, czyli nie wiem, no nawet w takiego ochydziarza. Czy generalnie kreaturę, która za 5 raczej ma mocniejsze staty niż 3-3 po prostu, wiadomo o co chodzi. Mogłoby to się sprawdzić, chociaż podejrzewam, że ciężko byłoby to grać i czekać na odpowiedni moment z użyciem. O, Glewiozuki nie miałem, a to spoko. I mała egzorcystka druga już w dzisiejszym pakiecie kart. Kurde, kurde. Legendę chcę. Nie ma, zwykła paczka. Wszystko miałem. O, cykl życia. Lepsze są jednak takie typowe removale niż to. Nie widzi mi się to kompletnie.
I co teraz? Teraz legenda. Czy znowu mnie gra tak wstrzymuje i da mi w ostatniej paczce chwilę radości? Albo i nie. Wszystko miałem i znowu przyzwanie zwierza. Kurde, ostatnia paczka może nie być legendy. Poczarujemy. Liczę, że będzie. Liczę, że będzie. Bądź. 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 Nie. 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 Kurde, tym razem nie. Bomby cieni chyba jednej nie miałem. I tygrysa na pewno nie miałem. Fajnie, że przyszedł, no ale liczyłem, że w jego miejsce będzie jednak jakaś legenda. Tym razem bez wielkiego wybuchu radości, no bo nic mi takiego szczęścia by nie przyniosło jak jakaś legenda, ale zobaczmy, jak tu generalnie to wygląda, jeśli chodzi o wszystkie te karty. No prawie dla każdej klasy coś zdobyłem nowego z wyjątkiem maga. Tak sobie, szczerze powiedziawszy. Zobaczmy, ile kart. O, 610 proszku, patrzcie, powtórzyło mi się 9 kart rzadkich i aż 66 zwykłych, łącznie 610 pyłu proszku. Chciałem to odczarować. O ile nie zdobyłem pyłu na... Nie zdobyłem legendy z samych paczek, to już mi niewiele brakuje, by sobie jakąś stworzyć. Chociaż podejrzewam, że jakbym teraz stworzył legendę, to raczej z tych klasycznych kart coś, Kerna albo Sylwanę, tak mi się wydaje, chociaż jeśli 1500 uzbieram, to się poważnie nad tym zastanowię, nad tym oczywiście, co bym chciał sobie stworzyć. W tym momencie z wami się żegnam. Nie była to wyjątkowo owocna seria paczek. Trochę nowych kart zdobyłem jak najbardziej, ale nie było legendy. 3 epiki czy 4 nawet, no to zawsze coś, jakieś tam złote się trafiły, no ale bez legendy liczyłem na nią przede wszystkim, chociaż na jedną nie udało się żadnej. Szkoda. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie, do zobaczenia w kolejnym rozpakowaniu, w kolejnych odcinku z Hearthstone'a, z Cywilizacji, Battlefielda i wszystkiego, co nagrywam. Także zapraszam raz jeszcze, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.